3, 2, 1, 0.
1, 2, 3, 4.
Cześć, mam na imię Mateusz i postaram się odpowiedzieć dzisiaj swoimi słowami na pytanie, dlaczego jestem w kościele. Taką najprostszą odpowiedzią, która nasuwa mi się na myśl i nasuwała jeszcze przed nagraniem tego materiału, to to, że jestem w kościele, ponieważ uwierzyłem w miłość. Uwierzyłem w miłość konkretną, miłość, która posiada konkretne imię i tą miłością jest Jezus Chrystus. Uwierzyłem w Jezusa, więc jestem w Kościele. Jednak nie zawsze tak było w moim przypadku. Jeszcze przeszło kilka lat temu byłem osobą niewierzącą. Czytałem wówczas wiele książek ateistycznych publicystów. Oglądałem wiele debat pomiędzy kreacjonistami i ewolucjonistami i doszedłem do wniosku, że ja tak naprawdę w głębi swojego serca i w głębi swojego umysłu nie wierzę w żadnego osobowego Boga. Stałem się ateistą. Byłem dumny z tego powodu, ponieważ uważałem, że wiara w Boga jest dla osób dziecinnych, łatwowiernych, dla osób, które boją się w zasadzie spotkać z prawdą. Wspominam to z pewną dozą rozweselenia, ponieważ widzę z perspektywy czasu, jak bardzo się myliłem. Uważam jednak ten czas za bardzo potrzebny w moim życiu. Odejście od Kościoła stało się dla mnie okresem oczyszczenia. Co to oznacza? Ja, odrzucając w tym czasie wiarę w Pana Boga, nie odrzucałem tak naprawdę Pana Boga jako takiego, tylko odrzucałem pewien wizerunek Pana Boga, który sobie przyjąłem za pewnik poprzez swoje najmłodsze lata życia. I w ten sposób stworzyłem, a raczej to Pan Bóg sam stworzył we mnie przestrzeń do tego, żeby wlać prawdę, żeby wlać swoją prawdziwą istotę, pokazać, jaki On jest. Bo tak się stało. Pomimo iż kilka lat trwałem w niewierze, trwałem w zasadzie w wierze w ateizm, czyli w wierze w niewiarę, to wydarzyło się kilka rzeczy, w których, jak wierzę, Pan Jezus objawił w sposób szczególny swoje istnienie. Takim wydarzeniem chociażby byłoby wydarzenie z Wielkiego Piątku 2016 roku. Był to dla mnie okres dosyć ciężki, ponieważ poprzez swoją niewiarę, poprzez trwający ateizm wpadłem w pewną dozę beznadziei, nihilizmu. Czułem, że moje życie jest bezcelowe, że ja tak naprawdę jestem wyłącznie mięsem, które teraz funkcjonuje, a już za kilka, kilkadziesiąt lat może trafić do ziemi i ulec rozkładowi. Nie wierzyłem w zasadzie nic wtedy poza materią. Był to czas dla mnie bardzo dużej, bardzo ciemnej nocy ciemnej. I nocy, w której zajaśniała rzeczywista światłość Jezusa. Wróćmy wobec tego do wydarzeń tamtego Wielkiego Piątku roku 2016. Ja z takim stanem, który opisałem przed chwilą w błyskawicznym skrócie, pod wpływem impulsu poszedłem na nabożeństwo Drogi Krzyżowej Wielkiego Piątku. Miałem w sobie kompletną ciemność, miałem w sobie kompletny smutek i kompletną beznadzieję. Czułem w sobie ogromny ciężar. Pamiętam, jak wszedłem do kościoła właśnie, który był przepełniony ludźmi. Po prostu ciężko było znaleźć miejsce, w którym można by było swobodnie przystanąć. I w tym tłumie czekałem na pewną niewiadomą. Ja jako osoba niewierząca nie uczęszczałem do kościoła, dlatego taka wizyta była dla mnie już swego rodzaju wyjściem na spotkanie. Otwarciem się na coś, co może się wydarzyć. I się wydarzyło. Ponieważ z początkiem nabożeństwa Drogi Krzyżowej Wielkiego Piątku tamtego roku usłyszałem słowa pieśni: Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Gdy zabrzmiała ta pieśń, zobaczyłem w oddali procesję z wystającym ponad głowami tego tłumu wiernych krzyżem. I ja w tamtej chwili poczułem, jak cały ten ciężar, jak cała ta beznadzieja, ciemność po prostu ode mnie odchodzą. Jakby ktoś zdejmował ze mnie ten straszny stan niczym przemoknięty płaszcz. Nagle poczułem się niesamowicie kochany, tak jakby ktoś mnie przytulał i szeptał, że wszystko będzie dobrze. Jak wierzę, było to jedno z bardzo osobistych spotkań z Panem Jezusem, z Jego miłością. Ja w tamtym momencie zrozumiałem, że Bóg to nie jest starzec spoglądający na nas z chmurki i robiący rozrachunki z naszych czynów, lecz Bóg, który objawia się w Jezusie Chrystusie, to jest Bóg miłości. Bóg, który jest miłością. Bóg, który kocha nas bezwarunkowo, który kocha nas nie za to, co zrobiliśmy, czy za to, jacy jesteśmy, tylko za to, że po prostu jesteśmy. Z samego faktu naszego istnienia. Zrozumiałem, że Bóg kocha nas bezwarunkowo i poczułem się bardzo bezpieczny. Był to pewien przełom w moim życiu, ponieważ niedługo później wyspowiadałem się po raz pierwszy i poczułem kompletną wolność. Wolność od jakiegokolwiek smutku, który miałby niewiadome pochodzenie. A takich smutków miałem sobie w tamtym czasie wiele. Wobec tego, nawiązując do początku tego nagrania, jestem w kościele, ponieważ uwierzyłem w miłość, w miłość wcieloną, miłość bezwarunkową, miłość najczystszą, miłość, którą jest Jezus Chrystus. Jezus stał się człowiekiem, ponieważ tak bardzo nas kocha. Jezus pozwolił przybić się do krzyża, ośmieszyć, uśmiercić, żeby zjednać się całkowicie z naszym bólem, wziąć od nas całą naszą ciemność i zamienić ją w jasność, zamienić ją w ciepły, radosny poranek.
Myślę, że to jest właśnie odpowiedź. Jezus jest odpowiedzią, Jezus jest prawdą, miłością, Jezus jest drogą. Kochani, dziękuję za chwilę uwagi i może chciałbym jeszcze jedynie dopowiedzieć, że warto trwać w Kościele. Wydaje mi się, że mamy czas ogólnej nagonki na Kościół. Mamy czas pewnej nawet nienawiści, potępiania Kościoła. I czasami jest to zasadne. Kościół czasami jest chory, ale to my możemy być zdrową komórką w jego ciele. Kościół jest ciałem Jezusa, jest jego mistycznym ciałem. My jesteśmy członkami tego ciała, wobec tego nie wstydźmy się być w Kościele, wierzyć w Jezusa, wierzyć w miłość i tą miłością, miłością Bożą rozświetlać ciemności tego świata. Z Panem Bogiem.